Stało się, za nami mecz o Superpuchar Europy na P G Narodowym. Real Madryt rozpoczął sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty w takim stylu, jaki Real Madryt lubi najbardziej, czyli z wygranym trofeum. Kylian Mbappe oficjalnie zadebiutował, no i oficjalnie też strzelił swojego pierwszego gola w barwach Los Blancos. No to teraz można od razu założyć, że ta Mbappe mania w Madrycie będzie jeszcze większa i większa. Niektórzy już twierdzą, że w tym nowym sezonie to Real Madryt po prostu zawłaszczy sobie wszystkie trofea. Będzie zarówno mistrzostwo La Liga dla podopiecznych Ancelottiego, jak i będzie Liga Mistrzów, jak i cała reszta trofeów, bo Real obecnie ma najsilniejszy skład. A ja właśnie dzisiaj się pozastanawiam trochę nad tą drugą drużyną z Madrytu, nad tymi odwiecznymi rywalami, tymi rywalami z zamiedzy Realu, czyli Atletico. No bo słuchajcie, tego lata Atletico poszło na naprawdę bardzo duże zakupy. Miliony euro leciały, leciały i nadal będą leciały, bo podobno to jeszcze nie koniec. Ja chciałbym, żebyście w komentarzach dali znać, czy według Was Atletico Madryt w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym ma szansę, autentyczne szanse na mistrzostwo La Liga. Ok? Dajcie znać, piszcie komentarze, ja będę je czytać. A teraz już słuchajcie, przenieśmy się właśnie do Madrytu i zobaczmy, co tam się działo po stronie Rojiblancos. Atletico Madryt jest jedynym hiszpańskim klubem, który tego lata znalazł się w top dziesięć najwięcej wydających na transfery. Do tej pory na nowych piłkarzy Los Colchoneros wydali już sto czterdzieści jeden i pół miliona euro, a to zapewne jeszcze nie koniec, bo z drużyną Simeone łączone są kolejne nazwiska. Prawdziwa rewolucja. Zresztą nic dziwnego, bo przecież sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty dla Atletico był jednym wielkim rozczarowaniem. Ligę skończyli dopiero na czwartym miejscu, dziewiętnaście punktów za Realem, dziewięć za Barceloną i pięć za sensacyjną Gironą. Do tego tylko ćwierćfinał w Lidze Mistrzów. Apetyty były duże, a znowu skończyło się na niczym. Teraz ma być oczywiście lepiej. Teraz Atletico w końcu ma podjąć rękawice i skutecznie powalczyć o mistrzostwo Hiszpanii. Mają im w tym pomóc nowi piłkarze, którzy przecież dobrze wiedzą, jak smakuje zdobywanie trofeów. Zacznijmy od największego hitu transferowego tego lata w wykonaniu ekipy Simeone. Na Civitas Metropolitano zameldował się mistrz świata i dwukrotny zdobywca Copa America z reprezentacją Argentyny, dwukrotny mistrz Anglii i zdobywca Ligi Mistrzów z Manchesterem City, Julian Alvarez. W barwach drużyny Pepa Guardioli La Araña rozegrał sto trzy mecze, strzelił trzydzieści sześć goli i zaliczył osiemnaście asyst.
W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku angielski gigant pozyskał go z River Plate za niecałe dwadzieścia dwa miliony euro, a po ponad dwóch latach sprzedał za kwotę, która z bonusami ma sięgać nawet dziewięćdziesięciu milionów euro. To najwyższa sprzedaż w historii Manchesteru City i trzeba przyznać, że naprawdę świetny interes. Tym samym Alvarez wskakuje też na drugie miejsce w historii największych zakupów Atletico, za João Felixem. No właśnie, co takiego różni Argentyńczyka od Portugalczyka, z którym wiązano wielkie nadzieje, a okazał się niewypałem? Alvarez wciąż ma zaledwie dwadzieścia cztery lata, ale jest już w pełni dojrzałym piłkarzem, zna uczucie gry pod wielką presją i zna smak zdobywanych trofeów. Przed nim jeszcze wiele lat gry na tym najwyższym poziomie. Do tego on sam bardzo chciał dołączyć do swojego rodaka, Diego Simeone. Podobno dla Atletico odrzucił nawet kosmiczną pensję z P S G. No właśnie, bo o ten transfer nie było wcale tak łatwo. Działacze Los Colchoneros musieli sobie poradzić zarówno z Manchesterem City, jak i innymi bogatymi klubami chętnymi na napastnika z Argentyny. Już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Simeone chwalił młodego Alvareza. Podoba mi się, bo ma siłę, szybkość, celność i dobre uderzenie, mówił trener. Teraz będzie miał okazję w końcu z nim pracować, ale u Diego jak to u Diego. Nie ma łatwo, trzeba się dostosować. Gdy nowi piłkarze przychodzą do Atletico, to im mówię, nie będę z wami rozmawiać o tym, jak macie grać, bo to wiecie, robicie to dobrze, ale tutaj dobra gra to za mało, tutaj potrzeba czegoś więcej, podkreśla Simeone. Alvarez się jednak Cholo nie boi, bo przecież rodzinę Simeone zna bardzo dobrze, z synami Diego grał w piłkę. Teraz przyszedł czas współpracować z ojcem. Postaram się dać z siebie wszystko, odnajdę swoją najlepszą piłkarską wersję po to, żeby pomóc drużynie w wygrywaniu i pozostawię Atletico na szczycie. Odważnie zapowiada Argentyńczyk. W Atletico będzie nosić numer dziewiętnaście, czyli ten, z którym grali Alvaro Morata, Diego Costa czy Fernando Torres. Każda z tych dziewiątek zapakowała wiele bramek dla Atletico. Teraz czas właśnie na Alvareza. Ale tego lata w barwach Rojiblancos zameldował się jeszcze jeden napastnik, Alexander Sorloth, czyli starsza i tańsza wersja Erlinga Haalanda. Norweski snajper ma za sobą dwa bardzo udane sezony w La Liga. Najpierw w barwach Realu Sociedad, a następnie Villarreal. Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty w klasyfikacji strzelców zakończył zaledwie jednego gola za królem strzelców Artemem Dowbykiem. Ukraiński napastnik był blisko Atletico, ale ostatecznie wylądował w Rzymie. Natomiast do Madrytu przywędrował właśnie Norweg. Sorloth zapewne zrobi wszystko, żeby w tym sezonie sięgnąć w końcu po koronę króla strzelców. Do tej pory tego zaszczytu w karierze dostąpił raz, w tureckiej Super League.
Ale wiadomo, że w La Liga to by smakowało dużo, dużo lepiej. A na jego plecach numer, który mówi chyba wszystko. dziewięć. Nosili go w Atletico Suarez, Morata, Torres, Mandzukic, Villa czy Falcao. Całkiem spory ciężar, panie Sorloth. Ale przecież nie tylko ofensywą człowiek żyje i w Atletico dobrze o tym wiedzą. Za trzydzieści cztery i pół miliona euro w drużynie Diego Simeone zameldował się świeżo upieczony mistrz Europy z reprezentacją Hiszpanii, Robin Le Normand. Na Euro środkowy obrońca zbierał świetne recenzje, a teraz będzie miał za zadanie dyrygować blokiem defensywnym Atletico. Dlaczego zamienił Real Sociedad właśnie na drużynę Cholo? Chodziło o zrobienie kroku do przodu w mojej karierze. Tego właśnie szukałem. Rywalizacji na wszystkich płaszczyznach i drużyny, która spowodowałaby, że mógłbym ten krok w karierze wykonać. Opowiadał na oficjalnej prezentacji Le Normand. Dodał oczywiście również kilka słów o Simeone. Praca z tym trenerem to luksus. Był legendą jako piłkarz i jest legendą jako trener. To najlepsze miejsce do tego, żeby dalej doskonalić się na swojej pozycji. Pod względem taktycznym zamierzam wejść na swój najwyższy poziom, zapowiada nowy zawodnik Atletico. A to jeszcze nie koniec zakupów, bo cały czas Atletico przeciąga linę z Chelsea w sprawie Conora Gallaghera. Angielski środkowy pomocnik już prawie podpisał kontrakt z klubem z Madrytu, ale ostatecznie wrócił do Londynu. Negocjacje trwają. Transfer dwudziestoczterolatka można by uznać za kolejny hit transferowy ekipy z Madrytu. W barwach Chelsea Gallagher rozegrał dziewięćdziesiąt pięć meczów, strzelił dziesięć goli i zaliczył dziesięć asyst. Do tego cały czas mówi się o możliwym przyjściu Clémenta Lenglet z Barcelony. Francuz jest gigantycznym obciążeniem dla budżetu Dumy Katalonii. Według Capology ma zarabiać rocznie nawet dwanaście milionów euro. A wiadomo jak to w Barcelonie. Cały czas szuka się oszczędności. I tu nawet Hansi Flick nie ma za bardzo nic do gadania, bo podobno on Francuza w swojej drużynie chętnie by widział. A tak wygląda na to, że Lenglet jednak zawita do Atletico. Jeszcze tylko przypomnę, że ostatni sezon dwudziestodziewięcioletni obrońca spędził na wypożyczeniu w Aston Villi, w której to rozegrał dwadzieścia pięć meczów i zaliczył jedną asystę. Ale nie jest też tak, że Atletico tylko kupuje. Klub z Madrytu również pozbywa się piłkarzy. Tego lata drużynę Simeone już opuścili Morata, Soyuncu, Savic, Paulista, Depay czy Vitolo. A to też pewnie jeszcze nie koniec. No i można Atletico Madryt lubić bądź też nie lubić, ale na pewno nie można obojętnie przejść obok tego okienka transferowego w wykonaniu Rojiblancos. No bo trzeba przyznać, że faktycznie ściągnęli naprawdę mocne nazwiska, naprawdę ciekawe nazwiska. Są to ciekawe transfery, a tak jak mówię, to wciąż jeszcze nie koniec, bo cały czas jest mowa o Gallagherze, cały czas jest mowa o Lenglet, czyli cały czas ta lista transferowa Atletico Madryt może się jeszcze powiększyć i kto wie, może oni z tymi milionami euro to gdzieś za chwilę podjadą pod naprawdę dwieście milionów euro wydanych na nowe twarze latem dwa tysiące dwudziestego czwartego. W ogóle wygląda bardzo ciekawie ta walka o mistrzostwo La Liga w nowym sezonie. No bo z jednej strony jest Real Madryt, który prawdopodobnie zrobił najgłośniejszy transfer tego lata, tak, czyli przyjście Kyliana Mbappe z P S G do Realu. Z drugiej strony jest Barcelona, która dobrze wiemy, że cały czas tam się miota, cały czas walczy ze swoimi problemami finansowymi, gdzieś tam po prostu tutaj muszą odjąć, żeby tutaj dodać, żeby tutaj kogoś ściągnąć. Przyszedł Dani Olmo, ale kibice Barcelony jestem pewien, że liczą na jeszcze więcej, na jeszcze jedno przynajmniej duże nazwisko. Cały czas gdzieś tam miga ten Nico Williams, niby jest dogadany, niby już, jeszcze chwila, jeszcze moment, tylko Barcelona się kogoś pozbędzie i już Williams zamelduje się w stolicy Katalonii. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jest właśnie to Atletico Madryt, które po prostu szasta kasą na lewo i prawo, robi rewolucję w składzie. No i jestem ciekaw, co z tej rewolucji wyjdzie. To są takie trzy, wiadomo, największe firmy tej hiszpańskiej ligi, La Liga. No ale kto wie, być może pojawi się jeszcze jakiś czarny koń. Być może w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym będziemy mieli znowu taką drugą Gironę. Zobaczymy. Wszystko się okaże. W każdym razie, słuchajcie, już w ten weekend startuje La Liga. No i będziemy oglądać, będziemy komentować i na pewno na kanale zza połowy jeszcze nieraz o La Liga obejrzycie jakiś film. A ja już dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Mówię do zobaczenia, widzimy się wkrótce. Obserwujcie, subskrybujcie i łapkujcie kanał zza połowy. Do zobaczyska.